No i do mnie się nie odzywał, on w ogóle, wiesz, jak na koordynatora dwumiesięczna cisza w rozmowach, to tak, mnie, mnie, jest, mnie jest z tym dobrze, wiesz, bo mam czas, nie muszę nigdzie jeździć, widzę, jak on gania w łuczach, wiesz, piętkę ledwo się wyrabia, co pięć minut telefon.
No to tak. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak.
Znaczy, Bartek ma ze mną taki problem, że Bartek się nauczył zarządzać wszystkim przez telefon. Nawet jak siedzieliśmy na tej trybunie, to szef wojsko nad głową do niego telefonem, czy śmigłowiec nie może dalej latać. No ja pierniczę, no to minister, jak on by do, do mnie tak zadzwonił, czy może śmigłowiec dalej latać, czy nie, on go pierdyknął telefonem. Ten, no, ale stołeczny dostaje telefon, że gdzieś tam ruchu drogowego nie ma, wiesz?
Naprawdę, naprawdę tak. Ale jaja, ale jaja, ale jaja, jaja, ale jaja.
No, ale widzisz, widzisz, ale facet nauczył ich, że wiesz, dzwoni i on im rozkazuje. I tak samo poszli, spalili budkę pod ambasadą, bo minister osobiście wymyślił taką, wiesz, z takiego, z takiego zarządzania ręcznego są same problemy.
Taką koncepcję, tak.
Tym bardziej ministra, który nie ma tylko uprawnień. On nie ma uprawnień.
No, ja nie wiem, czy on się do